Hej kochani, ja dzisiaj z zaproszeniem na live'a na godzinę dwudziestą. Myślę, że ponownie się zobaczymy. Dzisiaj będzie temat, który nie został poruszony w po-, na poprzednim live'ie, który był dosyć ciężki. Jak wiecie, były omawiane listy, nowe instrukcje dotyczące bezpieczeństwa na salach. Listy skierowane do tak zwanych starszych zboru i nie był poruszony temat hejtu. Dzisiaj sobie omówimy temat hejtu. Może wy macie też jakieś doświadczenia w tej kwestii. Może się spotkaliście z takim <laughs> hejtem. Bo wiecie, tak pomyślałam, że od korporacji religijnej to my się cały czas y, spotykamy z takim mm, niemym hejtem, bo to też jest hejt. Ostracyzm to też jest rodzaj hejtu, przemocy, agresji y, psychicznej. Y, I tak pomyślałam, że czasami ten hejt może, tak jak mnie początki moich, y, moich y, nagrań, też tak troszeczkę deprymował. Niektórzy wykorzystują to, żeby zdołować człowieka. Są słabe jednostki, które odbierają sobie życie nawet. Bo wiecie, o różnych sytuacjach media donoszą, ale nie będziemy się tutaj na nich skupiać. Ja chciałabym wam zwrócić uwagę na taki aspekt na przykład, jak mm, jesteśmy w negatywnej sytuacji. Większość z nas nie mamy kontaktu z bliskimi, ze społecznością, którą znaliśmy tyle lat, ale nie warto się na tym skupiać. Słuchajcie, skupiajcie się na pozytywach, tak jak w opowiadaniu Polianna, która, ja chyba na którymś live'ie o tym mówię, czy nagraniu. Polianna to była dziewczynka pastora. Gdzieś mam tą książeczkę w domu. To była córeczka pastora, która szukała pozytywy, pozytywów w negatywnych sytuacjach i oczywiście żyli, oni żyli z dobrowolnych datków, które do, otrzymywali od parafian. I pewnego razu dziewczynka dostała, to znaczy w tych dobrowolnych datkach, w tych darowiznach może tak, były kule dziecię, dziecięce. I wydawałoby się, że mogłaby zacząć narzekać, kule, na co kule wyrzucić. Wiecie co, ona tam w tym opowiadaniu, to mnie też dużo nauczyło, jeszcze będąc w Sektokorpo. Ona tam, ciągną mi się włosy, ona tam zaczęła się cieszyć z tego, że nie ma potrzeby używać tych kul. Zobaczcie, jakie to jest piękne. To jest tak jak, mm, słuchajcie, jest noc, jest ciemność i nie skupiamy się na ciemności, tylko szukamy gwiazd. Jak pada deszcz, Wyszukujemy tęczy, czyli szukamy pozytywów w negatywnych sytuacjach. Do tego Was zachęcam. Kwestia hejtu, też do, do tematu hejtu możemy to odnieść. Do, te, do na przykład banowania przez pewne jednostki, którym, nie wiem, nie podoba się, nie podobają się pewne nagrania, a jak mi się coś nie podoba, to przełączam kanał i oglądam coś innego. No ale o tym szerzej, szerzej, szerzej w live'ie powiemy. Szerzej w live'ie. Zachęcam Was właśnie do skupiania się na pozytywach. Nie nawet na tych systemowych sprawach, które się dzieją, bo jeśli będziemy się skupiać na pozytywach, to dajemy energię temu, co ma się wydarzyć dobrego, bo przyjdzie do nas tego więcej. Jak będziemy się skupiać na negatywnych sytuacjach, to one będą się pojawiać w naszym życiu, a nam przecież nie o to chodzi. I też pozdrawiam, w ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają mój kanał. Zapraszam Was. Serdeczne pozdrowienia dla grupy na WhatsApp, która rośnie, szeregi jej rosną, energia jest niesamowita tam, dlatego serdeczne pozdrowienia dla wszystkich, dla chłopaków i dziewczyn, którzy na niej są, a którzy chcieliby dołączyć, to przez kontakt ze mną. Także zachęcam, wszystkiego dobrego Wam życzę. Do zobaczenia o godzinie dwudziestej. I co Wam mogę powiedzieć? Na pewno słyszycie śpiew ptaszków. Może też zostaniemy chwilę w ciszy, bo one pięknie śpiewają. Słychać? Pięknie jest. Chciałam stanąć w takim miejscu, żeby pokazać Wam rabaty żonkili, ale słońce tak świeci, jest bardzo słonecznie dzisiaj. Ja dzisiaj tylko, zobaczcie, tylko w dresie jestem, bo jest ciepło, chociaż niektórzy są grubiej ubrani. Patrzcie, jak słońce razi. Nie wiem, czy będzie widać, pokażę Wam, pokażę Wam tam, może w dali będzie widać. O, widać, widzicie? Nad moją głową, tam jest rabata żonkili. Nie podchodzę bliżej, bo po prostu słońce bardzo razi, odbija, przepraszam, odbija się i trudno zobaczyć, ale tak naprawdę są drzewa, które kwitną w dali na różowo. O, tam widzicie. Pięknie, wiosna idzie dużymi krokami. Ja tutaj stanęłam, widzicie, za, w takim cieniu, żeby, żeby, żeby móc zrobić live'a, bo mam również przeciwsłoneczne okulary.
Ale ja mam tak, wiecie, dla imidżu czasami, żeby założyć. Bo jeszcze co chcę Wam powiedzieć. Światło słoneczne, które wchodzi przez źrenicę oka, ma bardzo pozytywny wpływ na nasz organizm. To też o tym kiedyś czytałam. I tak naprawdę nie ma potrzeby nosić okularów przeciwsłonecznych. To jest biznes, ale ja na przykład mam chyba dwie czy trzy pary, bo mi się po prostu podobały, słuchajcie. One są wskazane, powiedzmy, kiedy jest bardzo duże nasłonecznienie, gdzieś jesteśmy, gdzie jest dużo śniegu i on bije po oczach, albo na plaży latem, to wtedy możemy założyć, żeby odpoczął wzrok, ale tak jak teraz ten okres, to nie ma tej potrzeby nosić. Co prawa, co prawda ja mam takie, to jeszcze jak byłam w Egipcie, to nawet nie wiedziałam, po prostu kupiłam takie, jakie mi się podobały, a moja bratanica mówi, no ciocia, pszczółki. No to jest jakaś podróbka, ale wiecie co, ja mam już je któryś rok, rzadko je noszę, ale kupiłam je ze względu na to, że mi się bardzo podobały. Ja myślałam, żeby je tu założyć, ale jak to mówią, oczy, oczy są zwierciadłem duszy. I źle bym się czuła, gdybym mówiła do Was, yy, mając na nosie, słyszycie jak ptaszki ćwierkają? Śpiewają. Yy, źle bym się czuła, jakbym miała je na, yy, na oczach. To też mm, człowiek traci taką wiarygodność, jeśli nie są widoczne jego oczy. No, ale mam je w torbie. Gdyby było rzeczywiście, gdybym nie miała się gdzie ustawić, to słuchajcie, nie miałabym wyjścia, a może kiedyś zobaczycie mnie w okularach. <laughs> Całe nagranie zrobię w okularach. To w takim razie widzimy się o godzinie dwudziestej. Serdecznie Was zapraszam. Do miłego zapros- zobaczenia. Zapraszam, słuchajcie, do telefonów. Ten kanał jest również po to, abyście Wy się dzielili. To jest nasz kanał, aby się dzielić tym, co się dzieje w Waszym życiu, jak sobie radzicie na przykład po wyjściu z korpo, różnego rodzaju doświadczenia. Zachęcam Was do tego. Nie przedłużam i w takim razie tradycyjnie szczęśliwego wieczoru, nocy albo poranka Wam życzę. I do miłego zobaczenia do wieczora, do dwudziestej. Pa, pa!